Witam Państwa bardzo serdecznie na naszym kanale Klubu Inteligencji Katolickiej w Lublinie. Ja nazywam się Stanisław Ryba, a moim i Państwa gościem jest pan doktor Jacek Saryusz-Wolski. Dzień dobry, panie profesorze.
Dziękuję za miłe słowa.
Pan doktor był europarlamentarzystą szóstej, siódmej, ósmej oraz obecnej dziewiątej kadencji. Był wiceprzewodniczącym Parlamentu Europejskiego szóstej kadencji w latach 2004-2007. W latach 1991-96 był pierwszym pełnomocnikiem rządu do spraw integracji europejskiej i zagranicznej, a w latach 2000-2001 sekretarzem Komitetu Integracji Europejskiej. Panie doktorze, pozwolę zacząć sobie od cytatu. Do 2025 roku powstaną Stany Zjednoczone Europy, zapowiadał wówczas w 2017 Martin Schulz, wpływowy wówczas polityk niemieckiej SDP i zarazem przewodniczący Parlamentu Europejskiego, jeden z kluczowych właśnie tam eurokratów, polityków, że się tak wyrażę. I stąd moje pytanie, jak pan doktor ocenia kierunek, w jakim idzie dzisiejsza Unia Europejska? Czy jest to właśnie kierunek budowy superpaństwa europejskiego?
Taki jest plan. On powiedział prawdę. Taki mieli plan i to, co dzisiaj mamy na stole, to znaczy projekt zmiany traktatów, uchwalony już przez Parlament Europejski i przesłany do Rady Europejskiej, to jest realizacja tego zamysłu. Jedno wyjaśnienie, to nie chodzi o Stany Zjednoczone Europy, czyli federację, bo federacje to są takie organizmy, gdzie części składowe są równoprawne, a tu chodzi o scentralizowane, oligarchiczne, hegemoniczne, niedemokratyczne superpaństwo, ale wszystko inne się zgadza i ten plan ponadto jest zapisany w umowie koalicyjnej niemieckiego rządu, dzisiaj kanclerza Scholza i pozostałych partnerów koalicyjnych. I podobny plan ma również prezydent Macron. On o nim mówił już dwa razy w swoich takich wielkich wystąpieniach na Sorbonie w Paryżu. Także to jest plan na pewno elit politycznych głównego nurtu Berlina i Paryża.
Jaka jest pańska opinia na temat paktu migracyjnego? Wiem, że tu pan doktor jest, wielokrotnie się wypowiadał, jest ekspertem w tym temacie. Czy jest on, moje pytanie dotyczy legalności tego tak zwanego paktu migracyjnego z unijnymi traktatami i czy jest on zgodny z unijnymi traktatami i jakie będą konsekwencje dla Polski?
No, pakt migracyjny w tej chwili skończył bieg legislacyjny po przyjęciu chwilę temu przez Radę Ministrów.
Ma być wdrażany od 2026 roku. 2 lata na przygotowanie, budowę infrastruktury fizycznej, infrastruktury administracyjnej. Ten pakt po pierwsze myli dwie kategorie uchodźców, czytaj azylantów, z imigrantami. Tak naprawdę chodzi o relokowanie w Europie fali imigracyjnej, potężnej fali, w sprzeczności z traktatem. Artykuł 59 ust. 5 traktatu mówi o tym, że imigracja ekonomiczna to jest 98% przybyszy. To jest wyłączna kompetencja państw członkowskich. W związku z czym albo w tej materii Unia nie powinna nic robić i zostawić wszystko państwom członkowskim, albo powinna procedować zgodnie z zasadą jednomyślności, czyli stosować prawo weta. Tak się nie stało, traktat został pogwałcony, nastąpiło obejście traktatu i w tej procedurze gwałcącej traktat rzecz została przyjęta i tam są dwa elementy szczególnie dla Polski niekorzystne, bardzo złe. Pierwszy to jest mechanizm przymusowej relokacji. Albo bierzesz narzuconych imigrantów, albo płacisz karę 20 tysięcy euro od jednej osoby nieprzyjętej. I drugie rozporządzenie, bo w sumie jest to 10 rozporządzeń, na warunki kryzysu przewiduje szczególny mechanizm, kiedy jednostronnie i arbitralnie Komisja Europejska może zwiększyć ilość relokowanych imigrantów ponad to, co przewidziane, i zwiększyć kwotę za nieprzyjmowanie imigrantów. I tutaj tylko sufit jest limitem. Wszystko się może wydarzyć. Jest to kompletne ubezwłasnowolnienie w dziedzinie polityki migracyjnej państw członkowskich i przekazanie tych kompetencji de facto nieobieralnemu gronu, jakim jest Komisja Europejska, tak naprawdę tymi, którzy zarządzają Komisją Europejską, a to są Niemcy i ich akolici.
Panie doktorze, był Pan jednym z negocjatorów wejścia Polski do Unii Europejskiej. Jakie dostrzega Pan różnice polityki właśnie Unii Europejskiej z tamtych czasów, a obecną polityką?
20 lat minęło od naszego wejścia, to jest Unia nie do poznania. To jest Unia, do której wchodziliśmy, i Unia dzisiaj to są kompletnie dwa inne organizmy. Tamta była oparta o politykę dialogu i współpracy i respektu dla traktatów. Natomiast dzisiejsza Unia jest w trakcie takiej pełzającego zawłaszczania kompetencji i stawania się superpaństwem i ubezwłasnowalniania, pozbawiania krajów członkowskich ich kompetencji i suwerenności. Także dwa bardzo odmienne stany, dlatego uważam, że powinniśmy ten proces zatrzymać i cofnąć.
Jaki jest pomysł PiS-u na obronę interesu rolników przed Europejskim Zielonym Ładem?
No po pierwsze, To jest rezygnacja i wycofanie się z tych wszystkich elementów nakazujących rolnikom, co siać, co hodować i jak prowadzić gospodarstwo. Między innymi z tych najbardziej drastycznych, które nakazują ugorowanie części ziemi, które nakazują zalewanie wodą niektórych terenów, ale przede wszystkim całej góry biurokracji, której się wymaga. Koncepcja Zielonego Ładu chce uczynić z rolnictwa rodzaj skansenu, a z rolników kustoszy tego skansenu i oni mają służyć temu pomysłowi zielonej Europy, a nie Europy produkującej żywność. To jest ponadto pomysł na to, żeby zrezygnować z bezpieczeństwa żywnościowego, samowystarczalności żywnościowej Europy, co może mieć katastrofalne skutki, gdyby ktoś chciał przerwać łańcuchy dostaw. Także pomysł polega na tym, ażeby wycofać się z tych rozstrzygnięć, które po części mają już formę aktów prawnych. Do tego jest potrzebna odpowiednia siła i większość europosłów w Parlamencie Europejskim. O tym zdecydują eurowybory.
Panie doktorze, jak Pan ocenia obecne działania Donalda Tuska i jego rządu względem Unii Europejskiej? Tu nasuwa się na myśl blokada przez rząd projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego, który jest właśnie jedną z większych inwestycji w Polsce. Z racji też przeszłości Pana w strukturach partii Platformy Obywatelskiej, myślę, że Pan tutaj intencje Donalda Tuska bardzo dobrze zna i jakby mógł Pan podzielić się z nami swoją opinią, w jakim interesie działa Donald Tusk?
Hamując te wielkie projekty inwestycyjne niezbędne Polsce, takie jak Centralny Port Komunikacyjny, port w Świnoujściu, użeglowienie Odry, nuklearna, atomowa energia, to są wszystko projekty, które są w sprzeczności z polityką Niemiec. W związku z czym zastopowanie ich leży w interesie Niemiec i taki jest sens polityki rządu Tuska. Natomiast sam port centralny komunikacyjny, no, na ostatniej sesji w Strasburgu sam wraz z innymi głosowałem za aktem, który uznaje Centralny Port Komunikacyjny za element koniecznej infrastruktury transportowej Unii Europejskiej. Czyli poza tym, że to służy niemieckim interesom, jest to coś, co jest sprzeczne z planami transeuropejskich sieci transportowych, gdzie Unia ten projekt popiera i jest gotowa go również wspierać finansowo. My mamy z tego zrezygnować. Rząd Tuska chce zrezygnować z pieniędzy na CPK po to, żeby się przypodobać Niemcom.
Schuman, de Gasperi oraz Adenauer, ojcowie uznawani za ojców założycieli Unii Europejskiej, w istocie inicjatorzy i założyciele Europejskiej Wspólnoty Węgla i Stali widzieli przede wszystkim przyczyny zagrożeń wojennych w sprzecznościach interesów gospodarczych oraz surowcowych. Ich zdaniem właśnie receptą na ten problem miał być ten wspólny obszar gospodarczy i surowcowy państw i odpowiedzią na to była Europejska Wspólnota Węgla i Stali. Natomiast Altiero Spinelli widział przyczynę wojen w istnieniu państw narodowych. To była ta różnica między właśnie nimi. I patrząc na działania Unii Europejskiej w ostatnich latach, wydaje się, że te pierwotne ideały ojców założycieli odeszły do lamusa, a drogą, która obrała Unia Europejska, jest właśnie myśl Spinellego. Co pan sądzi? Czy się pan
Dokładnie tak. Miała być to wspólnota pokojowej współpracy i sposób, żeby zapobiec okropnościom wojny. Dlatego ten projekt, jego ojcostwo, to są ci chrześcijańsko-demokratyczni, dzisiaj już w drodze na ołtarze, politycy tacy jak Robert Schuman czy Alcide de Gasperi. Natomiast chociażby sama preambuła do rezolucji parlamentu w sprawie zmiany traktatów przywołuje jako inspirację ideową manifest Ventotene komunisty, trockisty Spinellego, który proponował likwidację państw narodowych. Krótko mówiąc, ten pomysł jest na przeciwstawnym biegunie tego, co miało być. Dlatego musimy odzyskać, odbić, obronić Europę o tych inspiracjach i korzeniach, o których myśleli ojcowie założycieli, i nie pozwolić europejskiej centrolewicy uprowadzić, zdegradować tejże wspólnoty.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie doktorze, za rozmowę i życzymy powodzenia w nadchodzących eurowyborach.
Dziękuję bardzo.
Bardzo serdecznie dziękujemy za oglądanie naszego kanału, wspieranie, subskrybowanie, lajkowanie i prosimy Państwa o podawanie dalej. Bardzo dziękujemy.
A to nie jest dobry finał?
<laughs>